Cześć, z tej strony Interaktywny w FSX. Dzisiaj pokażemy Wam, jak ustawić nasz dowolny lot, co i jak, oraz zajmiemy się też trybem multiplayer. A więc przejdźmy do naszego wolnego lotu. Ukazuje nam się takie menu. Mamy tutaj ponumerowane w kolejności, co możemy wykonywać. A więc na początek wybieramy samolot. Chwilę to potrwa, bo musimy się załadować. Tutaj mamy nasz jakby cały zestaw naszych samolotów granych i te, które są do gry dodane automatycznie. Możemy sobie któryś z nich wybrać, ale my tego nie będziemy robić. Następnie tutaj możemy wybrać nasze lotnisko, z którego chcemy startować. Jeżeli znamy kod lotniska, to go tutaj wpisujemy. Jeżeli nie wiemy, a wiemy, gdzie się znajduje, to wpisujemy miasto, gdzie się znajduje. A jeżeli nie wiemy tego i tego, to wpisujemy my nazwę lotniska, jeżeli też wiemy. Możemy też tutaj właśnie wybrać lotnisko jakby z takiej wyszukiwarki. Tutaj mamy różne przez kraje wybierane. Na przykład jak weźmiemy sobie Singapur, to nam wyskoczą lotniska singapurskie. Tutaj mamy według miast, według prowincji. I tutaj możemy wybierać, skąd chcemy startować, zaczynać nasz lot. Dobrze, to zamknijmy. Tutaj możemy wybierać naszą pogodę, którą będziemy chcieli mieć w grze. Mamy tutaj różne tryby, więc dla każdego coś się tutaj fajnego znajdzie. Każda pogoda. Mamy też podłączenie z realistycznymi pogodą. Z internetem możemy otrzymywać aktualną pogodę. I to tyle. Tutaj wybieramy nasz jakby czas gry. Możemy wybrać sobie poranek, dzień, popołudnie, noc. Możemy tutaj przestawiać nasz czas lokalny. Możemy wybierać też pory roku, dni tygodnia, miesiące, rok. Dobrze. Ta ikonka będzie nam pokazywać od razu po automatycznym uruchomieniu naszego wolnego lotu, otworzy się tabelka od razu z ruchem, jakby z łącznością z wieżą. Ale to my zostawiamy. Bierzemy tutaj, mamy jakby taki nasz, możemy tutaj zmieniać naszą wagę samolotu, dodawać więcej paliwa, więcej bagażu i takie tam.
Możemy też załadowywać nasz lot i potem go automatycznie odtwarzać. Możemy też zapisywać. Ta opcja jest bardzo przydatna, jeżeli ktoś chce wykonać lot ze wszystkimi instrumentami. To tutaj wybieramy lotnisko, z którego chcemy startować. Na przykład weźmy sobie Warszawę i na przykład tutaj weźmy Gdańsk. Jeżeli chcemy, abyśmy lecieli z autopilotem, musimy wybrać według instrumentów, bo jeżeli chcemy lecieć tak swobodnie, bez niczego, to wybieramy tą ikonkę. Jeżeli chcemy lecieć z GPS-em, to musimy wybrać tą ikonkę. Jeżeli chcemy lecieć tak jak latają linie lotnicze, to mamy do wyboru na niskich wysokościach i na wysokich, albo z pewnego punktu do pewnego. My wybieramy na razie na niskim. Znajdziemy i pokazuje nam się taka mapka. Na tej mapce widzimy wszystkie nasze punkty, na przykład jak weźmiemy z lotnisko Warszawę albo na przykład skręt, to nam automatycznie pokaże, gdzie ten skręt się odbywa. I możemy to sobie tutaj przeskakiwać i brać. Możemy też ustawiać różne, zmniejszać ikonki, dodawać. Możemy też odejmować. Możemy takie różne opcje, możemy właśnie coś takiego zrobić, jeśli komuś to bardziej pasuje. Dobrze, z tego, jeżeli coś zatwierdzimy, to nam będziemy musieli to zapisać, potwierdzić i mamy już całe. Tutaj mamy opcję awarii, tutaj mamy awarię instrumentów i mamy tutaj różne pojedyncze, możemy ustawiać od której minuty, czy zostanie naprawiony, zepsuje się, od której do której minuty. Możemy też wybierać różne wypadki. Mamy tutaj różne systemy. Mamy też radio, silniki i kontrola całego samolotu. Dobrze, to teraz przejdźmy do trybu. To już może lepiej w następnym odcinku, bo teraz nie ma połączenia z internetem. A więc do zobaczenia.